Od dwóch tygodni mieszczące się w Mysłowicach Centralne Muzeum Pożarnictwa ma nowego dyrektora. Czy czekają nas rewolucyjne zmiany w działalności placówki? Już teraz rozmawiam o tym z nowym dyrektorem. Witam bardzo serdecznie. Naszym gościem jest pan Edward Pruski.
Witam serdecznie, witam serdecznie mieszkańców.
Zazwyczaj jest tak, że gdy przychodzi nowy dyrektor, zaczynają się, można powiedzieć, nowe porządki, ale przede wszystkim nowa wizja działalności instytucji. Jak będzie w tym przypadku?
Jeżeli tak, to wizję jakąś posiadam i oprócz mojej wizji spotkałem się z wszystkimi wydziałami. Każdy wydział przedstawił, co chciałby zrobić w danym roku i wspólnie żeśmy ustalili priorytety. Jednym z głównych priorytetów jest to, że w muzeum robimy konferencję, która odbędzie się już, poszły jakby do wszystkich informacji. piętnastego listopada jest konferencja wszystkich obiektów muzealnych, które mają izby muzealne w Polsce, jest ich trzydzieści trzy. Do wszystkich poszło zaproszenie i podsumowujemy działalność, historię muzeów na, na w Polsce w, w okresie ochrony przeciwpożarowej, jak ona się rozwijała w tych okresach. Zaprosiliśmy wszystkich, to jest jeden z głównych, naszych pierwszych głównych celów. Drugi cel, uzgodniliśmy, żeby zachęcić mieszkańców, czy dzieci, czy wszystkich, chcemy zrobić salkę edukacyjną. Ta salka będzie się nazywała czy ognik, czy strażak. Chcemy, żeby dzieci, które odwiedzą, pokazać im, jak powsta-, jak, jak się, co ten dany strażak robi, jak się zachować przy różnego rodzaju pożarach i różnego rodzaju zdarzeniach, przy wypadkach, jak powinno się wykonać numer telefonu, zadzwonić, co przekazać. Chcemy też przy tym zamontować też samochód, miniaturę, gdzie dziecko wejdzie do środka i będzie miało, za kierownicą siedziało, będzie leciał przed oczami mu film, że niby porusza się po mieście Mysłowice do akcji, jak, jak jedzie i czy ludzie ustępują, mieszkańcy, czy ci, ci, którzy po drodze się poruszają, żeby on się też wczuł tą rolę, że też jest jakby strażakiem jadąc do zdarzenia.
Jak widzę, chce Pan chyba troszeczkę unowocześnić pod tym względem multimedialnym Centralne Muzeum Pożarnictwa, bo jak wiemy, sam budynek ostatnio przeszedł pewnego rodzaju remonty, tam była modernizacja czy posadzki, czy, czy dachu, ale we współczesnych czasach wiemy, że by przyciągnąć widza, przede wszystkim młodego człowieka do muzeum, potrzebne są te multimedia. Nie dziwimy się, że dużą popularnością cieszą się takie muzea jak Muzeum Powstania Warszawskiego w Warszawie, które jest bardzo multimedialne. Czy też w tym kierunku chcielibyśmy pójść tutaj?
W tym kierunku chcieliśmy pójść i chc-, chcemy tak to zrobić, że będzie to multimedialne, ale zanim zaprosimy poszczególne klasy czy szkoły, chcemy im dać tą lekcję, żeby zapoznały się już jakby wcześniej, nauczyciel zapoznał, co tu będą, będą u nas mieli, jakie, jakie, jaki będzie Rozkład tego, tego spotkania, tej godziny, godziny lekcyjnej i już przyjdzie wprowadzony. A u nas dostanie jakby tą już całość, otoczkę, łącznie e, będzie widział naturalnie, jak jest pożar, będzie ktoś go przygotowywał medialnie, że będzie mówił, e, podkład będzie mówiony, który pozwoli w, jakby w całość się wgrać, że jest się w, też w tym, przy tej akcji, czyli tak jakby człowiek w środku był przy tej akcji i czuł się, że też będzie tak, że będzie trochę ciepła, trochę zadymienia i on odczuje wtedy, aha, jak to się powinno postępować, że jednak e, trzeba na różne rzeczy zwracać uwagę, czy tam żelazko włączyć, czy wyłączyć, jak to, jak podejść, jak, e, jeżeli mówimy o tlenku węgla, czyli, czyli tak zwanym czadzie, jak się postępuje i chcemy ich tak, żeby poczuli to, jak faktycznie jest przy tych pożarach i przy tych zdarzeniach.
Widzę takie ciekawe połączenie, bo to jest placówka muzealna, to są bardzo e, ciekawe eksponaty, można powiedzieć wręcz unikatowe w skali kraju, ale też widzę taką nutkę e, strażacką, gdzie taką e, chęć edukacji młodego pokolenia.
Tak, my chcemy dojść do, do młodego pokolenia. Jeżeli ta edukacja będzie wczesnoszkolna, to myślę, że zaprocentuje później w przyszłości. Bo my oprócz tego jeszcze mamy taką, moja wizja jest taka, żeby wprowadzić tak zwane kwartalne, to będą się nazywały wystawy. Pierwsza taka z jednych z wystaw, które rozpoczniemy już w październiku, będzie wystawa pana Zygmunta Kark, który miniaturki wozów strażackich w pewnej skali, sprawne i, i przez około trzech miesięcy. Jeżeli zakończymy tą sikawki konne, bo chcemy też pokazać, pan, pan Kark dla nas specjalnie zrobił też sikawkę parową, którą mamy jakby na wejściu głównym do, do muzeum. Chcemy następnie filatelistyczne rzeczy pokazać też następną wystawę. Następną wystawę chcemy samochodów, miniaturek samochodów strażackich. Na pewno pomysły się zrodzą następne. Ja mam swoją kolekcję, chyba największą w kraju, kubków strażackich z Polski, ze świata. I, i myślę, że tak po kolei będziemy wkomponowywali. Koledzy nasi chcą koniecznie jakby niektóre eksponaty, bo mamy tych eksponatów ponad cztery tysiące, dokładnie cztery tysiące dwieście dziewiętnaście. Chcemy też, niektóre mamy schowane i chcemy też je pokazywać. Chcemy zrobić wystawę hełmów strażackich, chcemy zrobić wystawę mundurów. Nawet powiem, że za mnie już, już jeden ja przywiozłem Z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku mundur strażacki ochotnika. Teraz byli u nas przedstawiciele komendanta wojewódzkiego z Tarnopola z Ukrainy, też przywieźli mundur komendanta wojewódzkiego też do naszej kolekcji. Także to staramy się jakby pozyskiwać i szukać i żebyśmy pokazywali te muzeum też, jak w środku funkcjonuje.
Centralne Muzeum Pożarnictwa jest, tak jak wspomniałam wcześniej, muzeum unikatowym, jedynym tego rodzaju muzeum w Polsce i Mysłowice, choć to nie jest instytucja, która podlega pod mysłowicki samorząd, szczycą się tym, że właśnie u nas w Mysłowicach takie muzeum działa. Czy teraz też Centralne Muzeum Pożarnictwa chciałoby może zacieśnić współpracę z miastem, bo jak wiemy, w siedzibie muzeum też mieści się placówka Muzeum Miasta Mysłowice.
Znaczy powiem, że tak, w tym krótkim moim okresie i spotkałem się z prezydentem Mysłowic, i spotkałem się w Rakoniewicach z burmistrzem Rakoniewic. Uzgodniliśmy pewne szczegóły i powiedzieliśmy sobie jasno i czy, czytelnie, że muzeum e, miasta i muzeum nasze to są, jakby mówiąc, zawsze muszą się pokry- skrywać, muszą razem współpracować. Ja staram się na wszystkich, jakie są zaproszenia z Muzeum Miasta, zaproszenia są do, adresowane do naszego, uczestniczę. Chcę pokazać, że jest więź między jednym muzeum a drugim. Jeżeli przyjdą e, mieszkańcy czy, czy goście do nas, to myślę, że i do nich, albo odwrotnie, przyjdą do Muzeum Miasta, to przyjdą do nas.
Ostatnie doświadczenia takie w Mysłowicach, jeżeli chodzi o działalność różnych instytucji, pokazują, że warto ze sobą współpracować i czy na tym przykładzie na przykład, bo wiemy, że Centralne Muzeum Pożarnictwa ma inny zakres działalności, są inne eksponaty, Muzeum Miasta Mysłowice to też jest odrębna historia, ale czy jest taka szansa, że będą organizowane wspólne wydarzenia, wspólne eventy, wspólne wystawy, które mogą ściągnąć jeszcze większą liczbę osób?
E, tak, będą takie, bo, bo już mamy, ja otrzymam w niedługim okresie aktem notarialnym, jest żołnierza wyklętego, pana generała Pokorskiego, będą wszystkie jego materiały, wszystkie z niego zdobęte dokumenty jego i będą przekazane do muzeum i myślę, że już można połączyć nasze muzeum z Muzeum Miasta i, i z żołnierzami wyklętymi i możemy wspólną taką wystawę zrobić. Ja cały czas mówię do pana dyrektora, że jesteśmy razem i razem musimy wspierać się. Jeden z takich jeszcze, dzisiaj u pana prezydenta rozmawialiśmy, że chcemy też coś takiego wspólnie zorganizować dla dzieci. We wrześniu będzie spotkanie z poszczególnymi dyrektorami szkół i chcielibyśmy Mikołaja takiego wspólnego zrobić.
Zbliżają się wakacje i tak na zakończenie naszej rozmowy muszę zapytać o to, co ciekawego dzieci przede wszystkim w te wakacje będą mogły robić, zobaczyć w Centralnym Muzeum Pożarnictwa, bo jak wiemy, to przede wszystkim właśnie dzieci uwielbiają oglądać te wspaniałe pożarnicze eksponaty.
Pierwsza taka rzecz, mamy obozy na, na terenie naszego muzeum. Jeden z takich obozów będzie polsko-niemiecki obóz, który i miasto się angażuje, i Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej, i oczywiście muzeum wspólnie, i mamy dla nich pewne atrakcje przygotowane. Chcemy też te nasze eksponaty, nawet niektórymi eksponatami powozić te dzieci. Chcemy tą lekcję edukacyjną też wprowadzić dla nich i robimy na zewnątrz. Jeździmy teraz po województwie, staramy się sprzedawać nasz produkt na zewnątrz. Jednym takich z głównych tych były targi strażackie, które się odbyły w Kielcach, Edura dwa tysiące szesnaście. Tam uczestniczyliśmy. Byliśmy teraz niedawno w województwie opolskim, też z wystawą, i mamy nadzieję, że to, co teraz niedawno Industriada, gdzie było chyba najwięcej przez te ostatnie lata odwiedziło nasze muzeum. My z tego się cieszymy, bo naprawdę było duże zaangażowanie. Tam dziękujemy też jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej z Wieruszowa, którzy, z Wieruszowa, którzy byli z województwa łódzkiego. Jakby też jednym mieli swoich punktów, jakby promowali siebie, ale przy okazji muzeum i pożarnictwo.
Bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim Państwa gościem był nowy dyrektor Centralnego Muzeum Pożarnictwa, pan Edward Pruski.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani.